Ok, udało mi się zrobić z prawoskrętnego lewoskrętny. Trik polega na tym, że poszedłem po najmniejszej linii oporu, wyciągam po prostu ten zawias, przeciąłem to, przełożyłem na drugą stronę. I teraz jest coś takiego, przypaliłem na świeczce, zagniotłem kleszczami i gitara. Z drugiej strony polega to na obcięciu tych i tak samo na świeczce, żebym to przykleił i żebym wyciągnął tego i żebym profilował ten plastik, bo był dość miękki, jak te były w środku. No i efekt jest taki, że mi się udało zrobić to, co zamierzałem, czyli lewostronną wyrzutnię. Nie ten pasek miałem w ręce. Jak widać, tutaj wchodzi w lewo, a tutaj chodzi w prawo. I blade oczywiście się kręci. Zakręciłem lekko, żeby nie poleciał gdzieś tam, nie wiadomo gdzie. I jak widzimy, kręci się zębami w tę stronę, a nie w tę. Więc tadam! Udało się, zajebiście.